Obiady były, ale nie były wpisane po prostu.
Powiedzieć. Tak, tak. To znaczy były wpisane, ale nie ważyłam jako gramatury, jako na przykład łyżeczki, żeby to powiedzieć po prostu.
Ale są. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Dobrze, dobrze, nie, no to jest ważne, żeby po prostu to wszystko było, co było jedzone.
<laughs> Tak, tak.
No wiadomo, czasami tak jak pani je poza domem, to nie można tego
No trudno mi jest po prostu pisałam na przykład filiżance.
zważyć. Tak, tak.
Tu ma Pani telefony do nas, ma Pani telefon do Pani magister i do mnie, ma Pani wpisane te wszystkie swoje pomiary, które Pani miała zrobione, także proszę bardzo, od tego będziemy jak gdyby potem już dalej liczyć czas
Już liczyć czas po prostu.
Tak.
od tamtego pomiaru i od razu damy Pani takie tabelki kaloryczne, tak żeby Pani miała no, rozpisane, ile co ma tych kalorii, już żeby się Pani powolutku
Ile co lepiej troszkę.
Tak.
zapoznawała z tym. Takie wydanie torebkowe nawet przy zakupach się przyda, żeby gdzieś to przy sobie mieć.
A jak rozpis, tak. Tak, żeby spojrzeć po prostu i mieć przy wyborze w sklepie
Tak, oczywiście, dobrze.
Także rzucić proszę okiem.
możliwość.
Z przodu jest alfabetycznie wszystko ustalone, a z tyłu jeszcze są jak gdyby wyciągnięte takie
Mam takie nawet
Takie
kółeczko.
takie kółeczko, tak.
kółeczko.
Bardziej się cieszymy z tego, że w tych wszystkich metabolicznych badaniach wszystko Pani wyszło bardzo dobrze.
Tak, cholesterol jest w porządku, cukier jest w porządku, trójglicerydy w porządku, także...
Także tam się nic nie popsuło, będziemy mieć o wiele prościej dzięki temu.
Mhm. Ja myślałam po prostu, że po prostu będę musiała jeszcze od nowa, że po prostu ta infekcja tak zrobiła, że
Nie, nie, no infekcja, no wiadomo, no zdarza się, ale to już, to nie wpływa na to.
Nie, nie, to na pewno jeszcze w międzyczasie będzie jakiś ten...
no jeszcze właśnie mnie trochę trzyma, taka jestem osłabiona, ale.
No ale to myślę, że to, że pani ćwiczy, to akurat jest na korzyść, bo to organizm w rezultacie wzmocni.
To nic, to ustąpi. Mobilizuje.